Pięty na pedała, piętami i kręcimy do tyłu, nie? Noga się musi prostować na maksa, ale nie na tyle, żeby się z siodła zsuwać. W ten sposób. To jest to taki dosyć, ja to praktykuję i, i działa, i działa.
Kupiłem sobie książkę i wiedziałem.
Inne metody, nie wiem, jakąś ręką, nie ręką, ja jakoś tego nie, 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 nie przewiduję. No ty, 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 tym jest, tym jest w miarę, w ten sposób.
A, już jedziesz, widzę. Dobra.
Tylko piętami, piętami. Kręcimy piętami, noga się musi prostować. Wtedy jeżeli kręcimy, normalnie się wpinamy, to cześć, to mamy lekko ugiętą nogę.
Jarek, przytrzymaj mnie, bo
Ktoś wyliczył, jaki jest kąt, ale wiadomo, noga przy musi lekko, nie, nie, że jak kręcimy, noga nam się prostuje, jak niektórzy ustawiają.
no, nie udaje mi się. Tak mniej więcej jest.
Wtedy można sobie zepsuć stawy w kolankach po jakimś czasie dłuższego jeżdżenia.
No to okej. Widzę, że wszyscy są. Tak oficjalnie witamy Państwa serdecznie na e, pierwszym treningu już w terenie.
No chyba dobrze.
Tutaj jak pojedziemy, pojedziemy w las, przekażę głos Pawłowi, bo to on ustalał tutaj cały harmonogram <clears throat> treningów. E, Ja nazywam się Artur Guzewicz, Paweł Kolender i tam Marek Grzelak. E, Mirka w tym dzisiaj nie będzie.
Święci jajka.
Słucham?
Święci jajka.
Święci jajka, także tak jest.
Maluję, maluję swoje.
Dlatego ruszamy. Myślę. Siemano.
Siemano.